Forum Rolnicze w Jasionce to już wszystkim nam weszło w krew. Wszyscy w Polsce interesujemy się tym, co nowego w Jasionce, co nowego dowiemy się na temat przyszłości polskiego rolnictwa, a to wszystko organizuje nam Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej.
Startupy, nowe technologie, innowacje w rolnictwie, cyfryzacja w rolnictwie, satelity i zdjęcia satelitarne to nie jest jakaś odległa przyszłość, to jest dzisiaj teraźniejszość.
Wspólna polityka rolna jest jednym z kluczowych instrumentów całej polityki gospodarczej państwa polskiego. Dlatego my z punktu widzenia rolnictwa, rolnictwa polskiego, musimy zabiegać o to, żeby pula środków na wspólną politykę rolną była jak największa. Przyszłość naszego rolnictwa jest w specjalizacji, w wysokiej intensywności i korzyściach związanych z tą intensywnością produkcji, a jednocześnie z kontrolą tej jakości.
I think there's a good mixture of, of political discussion about the future of agricultural policy, their priorities for agriculture, and of course all of the people are here are interested in agriculture, whether they're farmers or whether they're agribusiness, can network with each other, and they get a lot of information here at this conference. I think it's essential that people will be at this conference in Jasionka, uh, otherwise they will not be up to date.
Muszą być określone, sprawdzane normy jakości produkcji tej żywności, standardów produkcji żywności i oczywiście normy gwarantujące najwyższą jakość. Musimy wesprzeć rynek wewnętrzny Unii Europejskiej i chronić go.
Rolnictwo ma kilka celów przed sobą. To jest produkcja żywności jako ten cel podstawowy, ale do tego czasu możemy również produkować surowce nieżywnościowe, energię choćby i to wszystko, co nazywamy innowacyjnością, czyli nowatorskie, nowoczesne wykorzystanie rozwiązań technicznych i do zarządzania gospodarstwem, do usprawnienia procesów technologicznych, robotyzacja, automatyzacja, to wszystko to jest przyszłość rolnictwa.
Mamy bardzo dobre rozwiązania, które produkują, generują polskie firmy na rzecz rolników. Mamy bardzo dobre rolnictwo. Mamy wielki potencjał, jeśli chodzi o zasób ludzki na obszarach wiejskich. Potrzebna jest do tego dobra polityka, dobre projekty. Infrastruktura to był zawsze taki najważniejszy temat dla Europejskiego Funduszu Rozwoju Wsi Polskiej. Dzisiaj tą infrastrukturą, która jest absolutnie niezbędna, jest światłowód w każdej polskiej miejscowości.
The forum talked about how they want to invest in India, Africa, and different world markets besides Europe to create more awareness about Polish products. It was great learning to see the kind of Polish products which were available uh, at the platform.
Polish products is important that um, uh, the Polish brand is is uh, made known in the African market, because generally there's not a lot known about Polish products, be they apples, uh, mushrooms, uh, vegetable oils, or cereals. So there's really, it's really important to make these products or the Polish brand known.
If you look at, at the way how our grandparents have done agriculture and how we do it today, there have been already big changes. Agriculture has always been subject to changes, and uh, we have now new digital technologies which offer the opportunities I have just described. They render us more competitive and they will help us to deliver the goods that society is expecting.
Sektor rolno-spożywczy to najbardziej dynamiczna gałąź polskiej gospodarki. To innowacje, to miliony hektarów ziemi, które wymagają odpowiednich produktów, odpowiednich usług. Chcemy zaoferować polskim producentom najwyższej jakości produkty i usługi, które są świadczone przez spółki z grupy Orlen.
Na dzisiejszych targach prezentujemy innowacyjny system o nazwie Conviso Smart. Jest to system wymyślony przez firmę K W S i, i Bayer. Uważam, że te inicjatywy są potrzebne i stąd też nasza, nasza obecność na takich właśnie forach.
Cieszymy się, że odwiedziło nas w tym roku trzy tysiące uczestników, czyli jest to zauważalny postęp w stosunku do roku ubiegłego. Cieszymy się również, że drugiego dnia mieliśmy okazję odbyć bardzo poważną i merytoryczną debatę z udziałem premiera rządu Mateusza Morawieckiego oraz lidera Polskiego Stronnictwa Ludowego pana Władysława Kosiniaka-Kamysza przy udziale komisarza Phila Hogana. W trakcie tegorocznego forum rozstrzygnęliśmy również trzecią edycję nagrody imienia Józefa Ślisza, która w tym roku została przyznana dziesięciu kołom gospodyń wiejskich. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom za udział w tegorocznym wydarzeniu i liczę na to, że spotkamy się w tym samym miejscu za rok.